W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzień dzisiaj podniosły i radosny. Uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. Mówił papież święty Leon Wielki w Rzymie: ci bowiem mężowie, przez które Tobie, Rzymie, Ewangelia Chrystusowa zaświeciła i który byłeś nauczycielem błędu, stałeś się uczniem prawdy. Tematy, które dzisiaj nasuwają się nam, to między innymi autorytet i wiarygodność apostołów i ich prawowitych następców, papieża i biskupów, prawdziwość wiary katolickiej, fundamenty i jedyność Kościoła katolickiego, konieczność wyznawania wiary katolickiej, aby osiągnąć zbawienie.
Święci apostołowie Piotr i Paweł byli kolumnami wiary u początków Kościoła katolickiego, jedynego prawdziwego Kościoła, jedynego Kościoła założonego przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii słowa Zbawiciela skierowane do Piotra. Beatus es Simon bar Iona, quia caro et sanguis non revelavit tibi, sed Pater meus, qui in celis est. Et ego dico tibi, quia tu es Petrus, et super hanc Petram edificabo ecclesiam meam, et portae inferi non prevalebunt adversus eam. Et tibi dabo claves regni caelorum, et quodcumque ligaveris super terram, erit ligatum et in celis, et quodcumque solveris super terram, erit solutum et in celis. Błogosławiony jesteś, Szymonie Bar Jona, bo ciało i krew nie objawiła tobie, ale Ojciec mój, który jest w niebiosach. A ja tobie powiadam, że ty jesteś opoka, a na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne nie przemogą go. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego, a cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane i w niebiosach, a cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane i w niebiosach. Mowa jest więc o Kościele Chrystusowym i o prymacie Piotrowym, o urzędzie Piotrowym, który z ustanowienia Chrystusa Pana stanowić odtąd będzie nieusuwalny element struktury Kościoła. Naucza biskup Józef Sebastian Pelczar. Według katechizmu Kościół katolicki jest widomym społeczeństwem ludzi wyznających tę samą naukę wiary przez Chrystusa objawioną i złączonych jednością tychże samych sakramentów, mających prawowitych pasterzy jako następców apostołów i jednego najwyższego zwierzchnika, którym jest papież rzymski jako następca świętego Piotra.
Któż ten Kościół utworzył? Sam Syn Boży w ludzkim ciele, Bóg człowiek Jezus Chrystus, aby w nim i przezeń mógł dokonać swego dzieła, którym jest uświęcenie i wieczne zbawienie ludzi. W tym celu spośród tych, którzy w Niego uwierzyli, wybrał 12 apostołów, aby się stali rybakami ludzi, to jest pomocnikami w dziele zbawienia. Tych miał Chrystus ciągle przy sobie jako świadków swoich cudów i słuchaczy swojej nauki. Im też objawił głębsze tajemnice i zamiar założenia swego Kościoła. Temu Kościołowi dał taką organizację, że miał się składać z uczących i rządzących z jednej, a ze słuchających i rządzonych z drugiej strony. Na uczących i rządzących powołał apostołów, którym jako pomocników w opowiadaniu Ewangelii poddał 72 uczniów. Apostołowie zaś z jego woli ustanowili 7 diakonów. W ten sposób utworzył Chrystus hierarchię świętą, a głową i rządcą swojego Kościoła uczynił Szymona, syna Janowego, którego imię zamienił na Kefas, to jest opoka, bo do niego rzekł po wyznaniu przezeń bóstwa Chrystusowego: ja tobie powiadam, iżeś ty jest opoka, a na tej opoce zbuduję kościół mój, a bramy piekielne nie zwyciężą go. Po zmartwychwstaniu zaś tymi słowy: paś baranki moje, paś owce moje, mianował go najwyższym pasterzem swojej owczarni. Obowiązki papieża są takie, jakie Pan nasz Jezus Chrystus zlecił świętemu Piotrowi. Do nich należy pasterska troska o duszę i umacnianie braci w wierze katolickiej.
Mówi Zbawiciel do Piotra: Et tu aliquando conversus, confirma fratres tuos. Szymonie, Szymonie, oto szatan pożądał, aby was przesiał jako pszenicę, ale ja prosiłem za tobą, aby nie ustała wiara twoja, a ty kiedyś, nawróciwszy się, utwierdzaj braci twoich. Sobór Watykański na sesji czwartej 18 lipca 1870 roku w pierwszej konstytucji dogmatycznej Pastor Aeternus o Kościele Chrystusowym w rozdziale czwartym naucza: Neque enim Petri successoribus Spiritus Sanctus promissus est, ut eo revelante novam doctrinam patefacerent, sed ut eo assistente traditam per apostolos revelationem seu fidei depositum sancte custodirent et fideliter exponerent. Albowiem następcom Piotra Duch Święty został obiecany nie w tym celu, by na podstawie jego objawienia podawali nową naukę, lecz aby przy jego pomocy święcie zachowywali i wiernie wyjaśniali otrzymane przez apostołów objawienie, to znaczy depozyt wiary. Nasza jedność z Urzędem Piotrowym ma się zatem między innymi wyrażać w jedności wiary, wiary katolickiej i apostolskiej, tej samej wiary, którą wyznawał i krzewił i której dał świadectwo święty Piotr apostoł i wszyscy jego prawowici następcy. Pisał święty Hieronim: Ecclesia ibi est, ubi fides vera est. Kościół jest tam, gdzie jest prawdziwa wiara.
Rzecz oczywista, że w tym powiedzeniu chodzi o Kościół katolicki, nie reformowany, i o wiarę katolicką, nie reformowaną. Mówi święty Leon Wielki papież, magnum praesidium est, fides integra, fides vera. Potężną obroną jest cała wiara, prawdziwa wiara. Naszą jedność z Urzędem Piotrowym zachowajmy także przez cierpliwe poznawanie nauczania prawowitych papieży. Gromadźmy i czytajmy encykliki, słowa papieskiego nauczania i nauczania prawowitych katolickich soborów. Święty Atanazy pisze w pierwszym liście do Serapiona: pożyteczne jest poznawanie starożytnej tradycji, nauki i wiary Kościoła, którą Pan przekazał, apostołowie głosili, ojcowie zachowali. Na niej zbudowany jest Kościół, a jeśli ktoś oddala się od Kościoła, nie jest już ani też nie może nazywać się chrześcijaninem. Trzymajmy się wiernie Urzędu Piotrowego. Przez wyznawanie tej samej wiary katolickiej i apostolskiej i przez poznawanie nauczania papieży i prawowitych soborów. I prośmy Pana Boga, aby powróciły czasy pewności i wiarygodności głosu następców świętego Piotra, abyśmy w tym głosie znajdowali światło prawdy i umocnienie w wierze. Pisał biskup Pelczar, gdy na Soborze Chalcedońskim w roku 451 odczytano dogmatyczny list papieża Leona I do Flawiana, wszyscy biskupi zebrani zawołali: wiara Leona to wiara ojców, to wiara apostołów. Wszyscy tak wierzymy. Piotr przez usta Leona przemówił.
Uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. Mówił święty Augustyn: dzień dzisiejszy uświęcony jest męczeństwem świętych apostołów Piotra i Pawła. Nie mówimy bynajmniej o mało znanych męczennikach. Na całą ziemię ich głos się rozchodzi i aż po krańce świata ich mowy. Męczennicy ci na własne oczy oglądali to, co przepowiadali. Postępowali w sprawiedliwości, głosząc prawdę i umierając za prawdę. W jednym i tym samym dniu czcimy męczeństwo dwóch apostołów. Oni także stanowili jedno, chociaż cierpieli w różnych dniach, stanowili jedno. Piotr wyruszył pierwszy, za nim podążył Paweł. Obchodzimy dziś uroczystość apostołów uświęconą ich własną krwią. Umiłujmy zatem ich wiarę, życie, trudy, cierpienie, świadectwo i naukę. Drodzy wierni, dzisiaj w naszym duszpasterstwie przypada skromna pierwsza rocznica podpisania umowy na wynajem tego miejsca. W krótkim czasie przystosowanego na oratorium, czyli miejsce modlitwy. Podziękujmy dzisiaj Panu Bogu za ten dar i za wszelkie dobro, które przez ten rok miało tutaj miejsce. Przez wstawiennictwo Maryi Wspomożycielki Wiernych, świętego Józefa, naszego patrona, świętych apostołów Piotra i Pawła, prośmy Pana Boga, aby pobłogosławił nam na dalszy czas, aby to miejsce duszpasterstwa rzymskokatolickiego mogło nadal być miejscem poznawania i wyznawania katolickiej i apostolskiej wiary, sprawowania katolickiego kultu ku czci Pana Boga w Trójcy Świętej Jedynego i miejscem uświęcenia i zbawienia dusz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.